Szczęść Boże, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku naszych rekolekcji internetowych i zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu. To będzie werset piąty trzeciego rozdziału Księgi Rodzaju. Ale Bóg wie, że gdy zjecie ten owoc, otworzą się wam oczy i staniecie się jak Bóg. Poznacie dobro i zło. To jest druga część wypowiedzi szatana, który na początku powiedział, że to, co było ostatnio, na pewno nie umrzecie. I dziś dalej czytamy. Ale Bóg wie, że gdy zjecie ten owoc, otworzą się wam oczy, będziecie jak Bóg i poznacie dobro i zło. Tak mi się skojarzyło, skojarzyły dwa fragmenty biblijne, kiedy przygotowywałem się do tego dzisiejszego nagrania. Pierwszy fragment to jest Izajasza, rozdział trzydziesty trzeci, werset piętnasty. Kto zamyka oczy, by nie patrzeć na zło, taki będzie mieszkał na wysokościach albo w niebie. Bardzo ładny fragment, który mówi o tym, że by nie patrzeć na zło. W kontekście tego fragmentu dzisiejszego z Księgi Rodzaju, gdzie szatan mówi, że y, otworzą się wam oczy, mówi do Adama i Ewy, jeżeli mnie posłuchacie i skosztujecie, bo okaże się, że otrzymacie coś, czego Bóg wam zabraniał, co chował przed nami, nie chciał wam tego dać. Szatan mówi, to ja jestem waszym przyjacielem, ja wam dam, ja wam dam wszystko. Pozwalam wam na wszystko. Róbcie, co chcecie. A Izajasz mówi, kto zamyka oczy, by na zło nie patrzeć, albo żeby zła nie słuchać, taki zamieszka na wysokościach. Albo drugi fragment, już go nie będę cytował, ale tylko powiem króciutko. Yy, znowu Księga Rodzaju, ale tym razem historia Lota i jego rodziny, kiedy uciekają z Sodomy, które ma być zaraz zniszczone i płonie. Yy, Bóg im zakazał wcześniej przez anioła, żeby nie patrzyli wstecz wtedy, kiedy ześle karę na Sodomę, a właściwie kiedy ześle karę na Sodomitów, na życie, na grze- za grzechy, w których tkwili ci ludzie.
I wiemy, że żona Lota spojrzała się do tyłu, żeby spojrzeć na to, co się dzieje. Ale kiedy tak staramy się czytać głębiej święty tekst, to Biblia nam mówi, że ta żona Lota symbolizuje osoby, które odwracają swoją głowę, żeby patrzeć na zło. Żeby patrzeć na zło. Bóg im powiedział, nie patrzcie. A ona spojrzała. Bóg mówi, nie jedzcie z tego, bo stanie wam się krzywda. A oni zjedli. Czyli to jest opowieść o każdym z nas. Tu nie ma co ukrywać, że lubimy te przykazania Boże łamać. Ale wiemy, czym to się kończy. Szatan zapewnia ich, że otworzą się im oczy. I teraz będą mogli doznać szczęścia, wiedzy, będą mogli doświadczyć czegoś boskiego. Ale chyba najważniejsze jest to szczęścia przede wszystkim, ale też to, że teraz oni będą mogli decydować, co jest dobre, a co jest złe. Czyli to, co widzimy w całej historii świata, bo człowiek taki już po prostu jest. My też tacy jesteśmy, że czasem chcielibyśmy powiedzieć nie, to nie jest złe, to jest dobre. Mimo tego, że Kościół głosi inaczej, czy Biblia też mówi inaczej, ale nie, ja uważam inaczej. Czyli pokusa dotyczy głównie też tego. Ty będziesz, Ewo, Adamie, decydował, co jest dobre, a co jest złe, bo otworzą ci się oczy. Poznasz wiedzę, zdobędziesz wiedzę i teraz ty będziesz decydował, po co słuchać Pana Boga. Ty zadecyduj, mówi wąż. Relatywizm moralny. Jedna, można powiedzieć, z herezji, niestety, gdzie nie ma obiektywnej prawdy, gdzie ja będę decydował. Nie ma jakichś, znaczy jakieś konkretne systemy decydują w historii świata, jakby nie ma obiektywnej prawdy od początku do końca. Ja będę decydował. Teraz ja. Dlaczego by nie? Mam prawo. Dziś niestety, ale wielu przyjmuje jakieś prawdy, które głosi Kościół Święty, które głosi Słowo Boże, ale nie wszystkie prawdy. Są takie rzeczy, które ludzie dziś odrzucają i ja nie mówię o jakichś yy, ludziach z innych denominacji chrześcijańskich czy z innych religii. Ja mówię o katolikach. Skupmy się tylko na katolikach, czyli na nas. Coraz więcej osób mówi o tym otwarcie.
Że z nie wszystkim się zgadzają. Na przykład, przecież dlaczego by nie można zabijać? Mamy na przykład eutanazję. Niektórzy nawet duchowni, nawet duchowni. Dlaczego by nie? Oczywiście niektórzy, niektórzy. Dlaczego by nie można było na przykład zabijać nienarodzonych dzieci? Dlaczego by nie? Uwaga. Wielu katolików dopuszcza pewne, pewne y, sytuacje, w którym można to robić. Ja już tego słowa na A nie używam, bo być może mi Facebook zablokuje ten filmik. Albo będę musiał mimo to i tak skracać go jeszcze raz i wystawić, zobaczymy. Albo mi konto zablokuje. Więc już tego słowa nie użyję, ale wiemy, o co chodzi. Co się dzieje z nienarodzonymi dziećmi. Ile milionów, milionów istnień nienarodzonych jest w niebie, w co wierzymy. Albo na przykład niektórzy mówią, przecież można, my to nazywamy deprawacją dzieci i młodzieży, ale, ale cztery albo pięć literek. Pierwsza rozpoczyna się od L. Hmm, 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 hmm. To jest, to jest poważna deprawacja. Tym bardziej dzieci, niewinnych dzieci. A niektórzy katolicy się zgadzają na to. Otwierają oczy. Co mówi zły duch? Otwórz oczy i ty zadecyduj. Bo może to jest dobre. Może Kościół się myli. Taki średniowieczny Kościół. <laughs> Biblia się myli, albo inaczej przetłumaczmy Biblię. Niektórzy mówią, że grzechy sodomitów to nie były grzechy właśnie tamte, ale grzech polegał na braku gościnności, niektórzy mówią, idąc za pewną taką żydowską interpretacją, egzegezą biblijną. I katolicy niektórzy dziś, a nawet niektórzy znani youtuberzy duchowni, którzy mówią, że to chodziło o gości- brak gościnności, to nie o tamte rzeczy. Nie. No cóż, co jeszcze? I tak dalej, już nie będę wymieniał, ale jest tego dużo. Wynotowałem sobie tego bardzo dużo, ale już nie będę więcej mówił. O co chodzi szatanowi? Ja niedawno temu nagrywałem filmik i mówiłem, żeby go nie widzieć wszędzie, żeby nie demonizować i tak dalej, ale Jest jego bardzo silne działanie i nie można powiedzieć, że go nie ma, trzeba to rozpoznać. On chce, żebyśmy zakwestionowali przede wszystkim prawo naturalne, które daje Bóg, które jest niezmienne, i prawo moralne. Zakwestionować to. To ty decydujesz, a nie Kościół. Tam ci Kościół będzie mówił. Ty jesteś w centrum. Ty jesteś najważniejszy. Twoje zdanie jest najważniejsze. Ty decyduj. Jeżeli to jest złe, niech to jest złe. Ale jeżeli ty <laughs> uważasz, wybaczy ten palec mi. Jeżeli ty uważasz, że to jest dobre, idź za tym. To ty decyduj. Zmiana, wymieszanie, zmiana rzeczy fundamentalnych i wprowadź to w życie. I szatan obiecuje ci to. Nic ci się nie stanie. Zobacz, ja dotykam tego drzewa, tego prawa naturalnego, które dał Bóg i praw moralnych. Ja tego dotykam, nic mi się nie dzieje. Tego drzewa. No rzeczywiście, z początku nic. Ale do czego to prowadzi? Do czego to prowadzi? Do ślepoty i do grzechu. Przeczytam jeden fragment z Ewangelii według świętego Marka, już tak na zakończenie. Żeby zakończyć pozytywnie. Posłuchajmy. Marek osiem, dwadzieścia dwa. Potem przyszli do Betsaidy. Tam przyprowadzili do niego niewidomego i prosili, aby Pan Jezus się go dotknął. On ujął niewidomego za rękę i wyprowadził poza wieś. Zwilżył mu oczy śliną, położył na niego ręce i zapytał, czy coś widzisz? Niewidomy, rozglądając się, powiedział, widzę ludzi, jakbym patrzył na chodzące drzewa. Ponownie położył na niego ręce, ponownie położył ręce na jego oczy. Wtedy niewidomy całkowicie odzyskał wzrok. Został uzdrowiony i wszystko widział wyraźnie, wyraźnie, tak jak powinien widzieć. Pan Jezus odesłał go do domu, mówiąc do niego, tylko nie wstępuj znowu do wsi, już tam nie idź. Chciałem tak zakończyć bardzo pozytywnie, bo yy, druga część tych rekolekcji będzie już dotyczyła, skupimy się na Ewangeliach, pewnych kilku fragmentach, ale już dziś chciałem takie światło rzucić, bo za niedługo, za y, następny odcinek i kolejny będą trudne.
Ale już teraz chciałem troszeczkę światło rzucić i zrobić takie dwu-, trzyminutowe lectio divina do tego tekstu i połączyć go, to co przeczytałem teraz, z tym tekstem z Księgi Rodzaju, który czytamy przez całe dotychczas nasze rekolekcje. Przyprowadzili do niego niewidomego. Kiedy szatan mówi, otworzą wam się oczy, on sugeruje, że do tej pory, Ewa, twoje oczy były zamknięte. Jak mnie posłuchasz, to otworzą wam się oczy. Ale co się okazało? Że ich oczy się zamknęły. Już nie widzieli dobrze. W tym niewidomym, kogo możemy zobaczyć, już nawet nie Adama i Ewy. Ale o kim mówimy, jeżeli mówimy o Adamie i Ewie? Adam człowiek, Ewa życie. Żyjący człowiek. Widzący człowiek. Kto jest tym niewidomym z tej Ewangelii? Kogo przyprowadzili do Jezusa? On ujął niewidomego za rękę. Ciekawe, dlaczego to napisano. Może to mniej ważne, ale chwycił go za rękę, ujął za rękę. Pamiętamy, że kogoś jeszcze ujął za rękę. Chyba to była teściowa Szy- Szymona. Też ją ujął za rękę i podniósł ją. Okazał jej wiele serdeczności, czułości. Dotyk, ujął za rękę. A kto to tak bardzo narzekał, że nawet nie może drzewa dotknąć? Kto to taki był? <laughs> Kto to był? Ujął za rękę i wyprowadził poza wieś, poza obręb. Pamiętacie, kiedy mówiłem, że szatan jest jak uwiązany pies do budy. Dopóki jesteśmy w tym obrębie jego działalności, nie mamy szans go zwyciężyć, jest po nas. Jezus odciąga, odciąga niewidomego, dotyka go, odciąga go od pola działania złego ducha. Zwilżył mu oczy śliną. Śliną. Gdzie jest ślina? Czekajcie, na, na głowie? Nie. Na rękach? Nie. Gdzieś. A w uszach? Nie. Aha, tutaj. Tu gdzie mamy język. Hmm. I ślina. Język. Ślina, język. Jak to się stało, że Ewa zgrzeszyła? Kto do niej mówił? Mówił. Kto? Zwilżył mu oczy śliną.
Oczy. Zły duch mówi, ale po to, żeby oczy Ewy się otworzyły, nie zamknęły. Teraz Jezus też się posługuje mową, posługuje się śliną. Tam byśmy dokładnie przetłumaczyli. Tekst grecki mówi, że on splunął w twarz temu człowiekowi. Splunąć w twarz. Tak to go nie przetłumaczono. Splunął w twarz. Mówił, widział, że ten człowiek potrzebuje odwrócenia. Łącząc to z Adamem i Ewą, to dojdziemy do ciekawych rzeczy. Położył na niego ręce, którymi wcześniej go delikatnie trzymał, ujął i prowadził, żeby wyprowadzić go z tego obrębu. Teraz tymi dłońmi, którymi go trzymał, położył mu, położył na niego ręce i zapytał, czy coś widzisz? Zaczyna się proces zdrowienia. Ale niewidomy, rozglądając się, powiedział: widzę ludzi, jakby patrzył, jakbym patrzył na chodzące drzewa. Chodzące drzewa. Chodzące drzewa. Tu nie chodzi o enty z, z uniwersum Tolkiena. Ciekawe postaci, enty. Chodzące drzewa. Nie o to chodzi. Ten człowiek zaczyna sobie przypominać. Zaczyna sobie przypominać jakieś drzewa. O co może chodzić? Ponownie położył ręce na jego oczy. Jeszcze raz to zrobił. Wtedy niewidomy całkowicie odzyskał wzrok. Został uzdrowiony i wszystko widział wyraźnie. Pan Jezus odesłał go do domu, mówiąc: nie wstępuj znowu do wsi, nie wchodź znowu w dialog. Wieś, ludzie, wiadomo, nie? Pewna symbolika. Nie wchodź tam z powrotem. Nie wchodź z powrotem w obręb działania złego ducha, który mówi do ciebie. Ale już tam nie chodzi o ślinę, chodzi o jad. Chodzi o jad. Bo kiedy szatan mówił do nich, jest taki wąż, który, który nie kąsi, ale, ale yy, wypuszcza jakby jad, pluje jadem. Jest taki wąż. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest taki. Dlaczego to robi? Żeby ośle- chyba żeby oślepić, nie? Chyba o to. Ofiarę, żeby oślepić. I mamy węża, który pluje jadem. Mówiąc, Jezus mówi, dotykając śliną, a wąż pluje jadem. Wąż nie ugryzł Ewy, ale pluł jadem. Po oczach. Trochę się śmieję, ale żeby to nie było tak, tak na poważnie.
Gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy. Dobra. Pytanie, bo tu jest mowa o, o tym otwarciu oczu, że zły nas zachęca do tego, żeby otworzyć oczy i teraz, to znaczy ty decyduj, co jest dobre i złe. Wiemy, że to, do, to doprowadzi do tragedii. Historia świata to pokazuje, kiedy człowiek decyduje, co jest dobre, a co złe. Ale takie pytanie sobie zadać dzisiaj. Czy są takie rzeczy, jakieś to, co głosi Kościół albo Biblia, z czym ja się nie zgadzam, że nie przyjmuję wszystkiego. Bo może tak jest. Wiele osób, coraz więcej osób tak robi. To ewidentnie widać, nie można powiedzieć, że tak nie jest, bo tak jest nawet katolików pobożnych, którzy co tydzień komunię przyjmują, a popierają aborcję. Przepraszam, powiedziałem to. Mam nadzieję, że nie usuną tego filmiku. Więc y, może warto sobie gdzieś tak pomyśleć. Może to nie są jakieś wielkie rzeczy, a może poważne, gdzie ja dopuszczam. Tak, to może być, uważam. To może być. To ja mówię. To ja mówię, co może być, a co nie. Mimo iż Biblia mówi coś innego, ale ja mówię nie, to może być. To może być. To tyle. Mam nadzieję, że nie zagmatwałem jeszcze z tą Ewangelią, ale ona jest, ona jest, jak tak się człowiek pochyli nad nią, daje bardzo dużo światła. Pomaga zrozumieć jeszcze głębiej nie tylko Biblię, ale przede wszystkim to, że Biblia mówi o naszym życiu, czyli pomaga zrozumieć nas samych. Dobrego dnia życzę. Niech was Pan Jezus błogosławi. Amen.